Wiśnia Bakajoko, proszę państwa. Ostatni krzyk osiedla.
Siema.
<laughs> Kurwa, Kikimora. Spotkałem Kikimorę w lesie.
Dzień dobry. Jesteśmy... Ruchamy właśnie łowiecki, hej!
Hej. I dobre szyszki palimy, i no. I no dobre szyszki.
I no dobre szyszki.
Dobre sysecki, o. Takie sysecki palimy, o.
A.
O. Doktor Tne, kurwa. Doktor Zjare chyba. Doktor Wide. Aż to jest... Aż doktor Zje.
Doktor zje, pasuje.
Doktor Chinese A. <laughs> Doktor Chinese A. <laughs> Ale mi to wyszło zajebiście.
Ej, dobre, dobre.
Zamknij klinika, ucz się w nim życia i ucz o tajnikach bicia. Jedź! Kurwa jebany. Dobra. E, fajnie, wysoko. Patrz, gdzie ja wylądowałem, a gdzie ty?
Chłopina zaliczył szlifa i to kurwa konkretnego. Aż się kurwa posypało za nim. <laughs> Ale żyje, chyba żyje. Ale się kurwa tragicznie jeździ po takim czymś. Tragedia się po tym jeździ.
Zajebiście, dobra, zakończymy to.